Program dostępny także w Polsat Box Go.
Dzisiaj w Super Polsat o dwudziestej pierwszej Helikopter w ogniu. Jutro o dwudziestej pierwszej pięć Obsesja zazdrości. A w sobotę o dwudziestej pierwszej dziesięć dwadzieścia jeden Jump Street.
Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Duffy.
Sponsorem programu jest producent leku na dolegliwości związane z objawami rozrostu prostaty, Prostamol Uno.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu i pakietu streamingów.
Wypierdzielaj pan stąd, pan stąd miałeś już nie przychodzić i pan przychodzisz. Panie, wypierdzielaj mnie pan stąd w podskokach, dobra?
Hmm, a może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Tik-tak. Weź to na świeżo. Sięgnij po delikatną świeżość i unikalny smak w stu warstwach, który nakręca twoją pozytywność. Tik-tak. Na świeżo, na pozytywnie.
No więc mówię, dziś jest czwartek.
Czwartek. W Carrefourze Weekend Promek zaczyna się już w czwartek.
Płyn do płukania tkanin Silan w promocji drugi siedemdziesiąt procent taniej. dziewięć siedemdziesiąt cztery za sztukę przy zakupie dwóch. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Z czym ci wziąć super combo?
Przecież, że z jalapeno i McNuggets.
No przecież, bo w Super Combo masz dwa burgery albo burgera i McNuggets plus frytki i napój za dziewiętnaście złotych.
Tak mnie znają. A ketchup gdzie?
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania czterysta dwadzieścia milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Jestem z Polski, to widać, ja olej polski. Mnie widać, słychać i czuć.
Jeszcze raz. Bo polski rzepak ma witaminy, omega kwasy dla całej rodziny. Rodzą się dania pyszne obłędnie, karmię cię nimi i karmić cię będę. Olej polski tylko z polskiego rzepaku i mąka polska tylko z polskiej pszenicy.
Niewyspanie usypia twój potencjał? Wypróbuj Sentino. Jedna tabletka Sentino to dobry sen nawet do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Majonez dekoracyjny Winiary. Kanapkę może zmienić w pyszne dzieło sztuki, szybkie danie w prawdziwą ucztę, a zwykłe składniki w kulinarny sukces. Majonez dekoracyjny Winiary niezmiennie inspiruje smakiem.
Tuńczyk Rio Mare w oliwie z oliwek. Różowy kolor. Apetyczny zapach. Jędrna, ale delikatna konsystencja. Doskonały smak wymaga niewiele. Rio Mare. Prawdziwy włoski smak.
Kręci się na salonach i za kulisami. Pomponik kropka p l. Numer jeden w plotkach.
Skoro tak działa na zmysły jedna kostka czekolady Wedel, to wyobraź sobie, czego doświadczysz w Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień dziesięć tysięcy złotych na przyjemności. Wedel z przyjemnością.
W krainie legend, magii i czarów toczy się walka dobra ze złem.
Stykamy się z istotami mroku. Więzimy i zabijamy te najbardziej niebezpieczne. Myślałem, że królowa czarownic to postać z baśni. W naszym świecie baśnie stają się rzeczywistością. Pełnia księżyca zapewni jej władzę. Uwolnimy się od strachu przed ludźmi.
Siódmy syn.
Dołącz do mnie.
W sobotę o dziewiętnastej w Super Polsat.
Hmm, a może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Już ledwo patrzę na oczy. Są takie zaczerwienione.
Po basenie moje oczy są podrażnione.
Jeszcze parę stron i idę spać.
Podrażnione oczy? Sięgnij po sterylne krople Wizik. Czerwony Wizik łagodzi podrażnienia, zmniejsza zaczerwienienie, przynosząc ulgę oczom. Wizik może być stosowany nawet dwanaście miesięcy po otwarciu.
Wizik. Na ratunek podrażnionym oczom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Zrób tak. Słyszysz to? To dźwięk szkliwa. Jeśli są na nim mikrouszkodzenia, to prosta droga do próchnicy. Sugeruję BioRepair pełna ochrona, która naprawia sto procent szkliwa bez fluoru.
BioRepair chroni zęby przez całe życie.
Zakupy robię w Lidlu. Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Truskawki pięćset gramów, czterdzieści procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Wszystkie produkty Finish, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Dodatkowo wszystkie soki Solevita jeden litr, dwa plus jeden za grosz. Lidlowy przegląd cenowy.
Takie są fakty. W Lidlu koszyk piętnastu produktów nabiałowych był tańszy niż w Biedronce.
Potwierdzają to zakupy w obu dyskontach.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o siedemnaście złotych mniej.
Są oszczędności. Czarno na białym.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania czterysta dwadzieścia milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Z czym ci wziąć super combo?
Przecież, że z jalapeno i McNuggets.
No przecież, bo w Supercombo masz dwa burgery albo burgera i McNuggets plus frytki i napój za dziewiętnaście złotych.
Tak mnie znają. A ketchup gdzie?
Kleszcz może cię zaatakować wszędzie, powodując kleszczowe zapalenie mózgu. Przez ostatnie pięć lat liczba przypadków wzrosła o sto pięćdziesiąt procent. Jednak zachorowaniu możesz zapobiec. Zapytaj lekarza o szczepienie przeciw kleszczowemu zapaleniu mózgu.
Misja Promka z apką. Do końca marca kupuj z apką za minimum sto złotych i odbieraj pięć, dziesięć, a nawet piętnaście procent rabatu na kolejne zakupy. Więcej o rabatach pięć, dziesięć, piętnaście procent na carrefour kropka p l. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Tik-tak. Weź to na świeżo. Sięgnij po delikatną świeżość i unikalny smak w stu warstwach, który nakręca twoją pozytywność. Tik-tak. Na świeżo. Na pozytywnie.
Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Dafi.
Sponsorem programu jest producent leku na dolegliwości związane z objawami rozrostu prostaty Prostamol Uno.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu i pakietu streamingów.
To jest normalne chamstwo. Chamstwo w państwie. I to coraz większe. Oni mi będą gotowania uczyć, no. Jak ona mu kiedyś gołąbki zrobiła, to on od razu do mnie po alpakrim przyleciał. Pani Halinko, pani da mi alpakrim, bo ja się zaraz pożygam.
Halinka, ja tobie powiem, że jakbyś ty se chciała, tylko jakbyś se chciała, to byś ty tego programa o gotowaniu we Warszawie w telewizji wygrała.
A żebyś wiedział, że tak. I powiem ci więcej.
A bo to całe y, gotowanie na ekranie to zawracanie dupy jest narodowi.
Oczywiście.
Z- zasada żywieniowa jedna jest. Y, rura jest, od góry się do rury wrzuca, a dołem wylatuje. I wszystko na ten temat. Dobrze mówię, panie Ferdku?
Bardzo dobrze.
Program dostępny także w Polsat Box Go.
Dzisiaj w Super Polsat o dwudziestej pierwszej Helikopter w ogniu. Jutro o dwudziestej pierwszej pięć Obsesja zazdrości. A w sobotę o dwudziestej pierwszej dziesięć dwadzieścia jeden Jump Street.
Wygodnego oglądania życzy sponsor. Producent leku na hemoroidy. Hemorol.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lacalut Active Plus przeciwko parodontozie i krwawieniu dziąseł.
Sponsorem programu jest producent leków na ostry ból. Dexak i Dexak S L.
Bo pan już to miałeś nie przychodzić, a pan ciągle przychodzisz. Wy, wynocha mnie stąd, panie.
Hmm, a może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Tik-tak. Weź to na świeżo. Sięgnij po delikatną świeżość i unikalny smak w stu warstwach, który nakręca twoją pozytywność. Tik-tak. Na świeżo, na pozytywnie.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania czterysta dwadzieścia milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Jestem z Polski, to widać, ja olej polski. Mnie widać, słychać i czuć. Jeszcze raz.
Olej polski tylko z polskiego rzepaku i mąka polska tylko z polskiej pszenicy.
Oszczędź wodę ze zmywarką. Finish zawsze wybrać warto. Razem świetnie radę dają.
Like a Bosch.
Zabrudzenia usuwają. Pusty zlew, zmywarka pełna. Wybierz Finish, czystość pewna. Bosch i Finish współdziałają.
Like a Bosch.
Świetnie czystość zapewniają. Kup zmywarkę Bosch, zostaw opinię i odbierz do siedmiuset złotych zwrotu w prezencie. Bosch rekomenduje Finish, numer jeden w Polsce.
Jeśli ból brzucha, wzdęcia i biegunka sprawiają, że zamykasz się na dłużej, to objawy I B S. Otwórz się na nowość. Multilac I B S z maślanem sodu, który odżywia jelita w stanach zaburzeń. Otwórz się na udany dzień z Multilac I B S.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
W kwestii finansów jedno jest pewne. Twoje pieniądze to twoje pieniądze. Lepiej je mieć dla siebie. A jeśli się dzielić, to tylko z tymi, z którymi chcesz, nie z którymi musisz. Dobrze wiedzieć, czego się chce.
Nie płać za to, za co nie musisz. Załóż Alior Konto i zyskaj nawet sześćset złotych. Alior Bank.
Kleszcz może cię zaatakować wszędzie, powodując kleszczowe zapalenie mózgu. Przez ostatnie pięć lat liczba przypadków wzrosła o sto pięćdziesiąt procent.
Jednak zachorowaniu możesz zapobiec. Zapytaj lekarza o szczepienie przeciw kleszczowemu zapaleniu mózgu.
Misja Promka z apką. Do końca marca kupuj z apką za minimum sto złotych i odbieraj pięć, dziesięć, a nawet piętnaście procent rabatu na kolejne zakupy. Więcej o rabatach pięć, dziesięć, piętnaście procent na carrefour kropka p l. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Każdego roku nadajemy naszej doskonałej czekoladzie Lindt wyjątkowy kształt. A kiedy zadzwoni dzwoneczek, wydarzyć się może coś naprawdę szczególnego. Wydarzyć się może coś naprawdę szczególnego.
Babcia!
Wielkanoc razem ze Złotym Zajączkiem od Lindt.
Loteria Wielka Moc Spełniania Marzeń z Lindt Gold Bunny. Szczegóły i regulamin na zajączek lindt kropka p l.
The Oyo have entered our land.
Ojo weszli na naszą ziemię.
They have broken
Zerwali pokój. Znajdź mi silniejsze wojowniczki.
Inspirowana autentycznymi wydarzeniami historia afrykańskich wojowniczek.
To nasi przodkowie opłakują nasze cierpienia pod pokładami statków zmierzających do odległych krajów.
Królowa Wojownik. W niedzielę o dwudziestej pierwszej pięć w Super Polsat. W krainie legend, magii i czarów toczy się walka dobra ze złem.
Stykamy się z istotami mroku. Więzimy i zabijamy te najbardziej niebezpieczne. Myślałem, że królowa czarownic to postać z baśni. W naszym świecie baśnie stają się rzeczywistością. Pełnia księżyca zapewni jej władzę. Uwolnimy się od strachu przed ludźmi.
Siódmy syn.
Dołącz do mnie.
W sobotę o dziewiętnastej w Super Polsat. Szkolni wrogowie.
Za cztery dni studniówka. Rany. Zapraszasz mnie na bal? Nie da się. Ty kujon, a ona lalka.
Po latach
Siema. Ja chromole.
zostają partnerami na służbie.
Zaprzyjaźnimy się.
I wracają do szkoły.
Musimy zrobić coś nieodpowiedzialnego, by zdobyć zaufanie. Gadaj, tylko rzucaj.
dwadzieścia jeden Jump Street. W sobotę o dwudziestej pierwszej dziesięć w Super Polsat.
Wygodnego oglądania życzy sponsor. Producent leku na hemoroidy. Hemorol.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lacalut Active Plus przeciwko parodontozie i krwawieniu dziąseł.
Sponsorem programu jest producent leków na ostry ból. Dexak i Dexak S L.
Jak się zapchało? Co się zapchało? Ale czym się zapchało? No to przepchaj no. Czym masz przepchać? Czym? Czym?